Witamy serdecznie w kolejnym odcinku Geopark Świętokrzyski, Geoturystyka na szlaku, a ze mną gość.
Dzień dobry, witamy w Tokarni, witamy w Parku Etnograficznym w Tokarni.
Ci z Was, którzy nie znają, Kuba Czaplarski. Moi drodzy, wyjątkowe miejsce z kilku powodów, ale zanim o tej wyjątkowości sobie opowiemy, o tych ciekawostkach, o tych smaczkach Tokarni, drogi Kubo, pierwsze takie pytanie, czym to miejsce tak naprawdę wyróżnia się na tle innych podobnych miejsc w Polsce, na tle podobnych parków etnograficznych czy skansenów, tak potocznie mówiąc? Co jest takiego wyjątkowego w Tokarni?
Czy dla mieszkańców naszego regionu to wyznacznikiem takim jest to, że to jest nasze miejsce. Tak naprawdę te 6 sektorów, które tutaj na terenie Tokarni zostały zorganizowane, to jest odpowiednik 6 podregionów byłego województwa kieleckiego, tego przed zmianami administracyjnymi. Więc tu właściwie każdy z nas, rozmawiając wcześniej z dziadkami, z babciami, odnajdzie coś, co jest nasze, tutaj regionalne. To nasze dziedzictwo kulturowe naszego regionu jest, tutaj można spokojnie odnaleźć. I to zarówno to takie społeczne, tego życia codziennego, jak i to tych wszystkich rzeczami, które się ludzie w tamtym czasie zajmowali służbowo.
Czyli taka podróż w czasie troszeczkę.
Tak, bo właściwie o to chodzi w parkach etnograficznych.
Mhm.
Chodzi o to, żeby wchodząc, nie tylko obejrzeć wnętrze, które można oczywiście zaaranżować, ale też zobaczyć całe obejście. Zobaczyć, jak ta poszczególna jednostka taka administracyjna, jak wieś, jak przysiółek, wyglądał.
Mhm.
I właśnie na tym sektorze świętokrzyskim to najlepiej widać, bo to jest ta jedna ulicówka taka, która była kiedyś podstawowym takim układem urbanistycznym w naszym regionie.
Super. Można by się pokusić o takie stwierdzenie, że to miejsce żyje, no bo to nie tylko eksponaty, obiekty statyczne przecież, no ale przede wszystkim wydarzenia, ludzie z tymi wydarzeniami związani i podczas tych wydarzeń możemy no właśnie doświadczyć tego, jak to wyglądało dawniej. Możemy usłyszeć też szereg ciekawostek kulturowych. Gdybyś miał wymienić takie trzy.
To ja jeszcze przełamię, zanim odpowiem na to, o co zapytałeś, to właściwie jak przyjedziecie do nas, jak już będziecie mogli przyjechać do nas i przyjedziecie do nas i nawet nie będzie na terenie skansenu organizowane wydarzenie, to sama obecność tutaj, znaczy zobaczycie, że ten skansen jest żywym skansenem.
Okej.
Dlaczego? Dlatego, że u nas są też zwierzęta, które nadają niejako też koloryt i życie w parku. A jeśli chodzi o imprezy, trzy takie najważniejsze, no ciężko wymieniać w dobie pandemii, ale te, które są dla mnie najbliższe sercu, to przede wszystkim cały cykl rodzinnych niedziel w skansenie.
Mhm.
Różna tematyka, od wąpierza w zagrodzie, czyli demonologia ludowa, poprzez
Super.
Wydarzenie, które dotyczy właśnie budownictwa, czyli za węgłem i tym zaczynamy z reguły nasz cykl Rodzinne Niedziele, ale też te większe imprezy, na przykład Święto Chleba, gdzie pokazujemy, jak powstaje chleb, z czego on się bierze i tak naprawdę tą magię, która pokazuje z takiego małego ziarenka powstaje taki duży bochen, tak? Chleba. Chleb to życie, wiadomo, to jest mistyczny posiłek. Więc to są właściwie te wyznaczniki parku etnograficznego, parków etnograficznych, które są tak ciekawe dla zwykłego turysty.
Rzeczywiście to, co powiedziałeś, aż mi ślinka poleciała na myśl o tym chlebie. Natomiast ważnym chyba też jest to, no właśnie, ten aspekt kulinariów, tradycji kulinarnych, który przecież tu jest bardzo ważny i pojawia się w przypadku większości chyba imprez, prawda, że nie tylko możemy poglądać, nie tylko możemy posłuchać, ale przede wszystkim możemy zjeść.
Tak, zawsze można to świętokrzyskie też posmakować. Właściwie każda impreza jest okraszona wizytą kół gospodyń wiejskich z naszego terenu. One oczywiście pokazują te tradycyjne potrawy z naszego regionu, ale pokazują też te wariacje i pokazują też to, że ta kuchnia też ewoluuje i pokazują różnego rodzaju inne dania, które no, miejmy nadzieję, że za lat kilka, kilkanaście też wejdą do kanonu kulinarnego naszego regionu. Przede wszystkim to są wariacje na temat na przykład pierogów i farszu, który jest wewnątrz.
No właśnie o tego pierogach sobie pomyślałem, jak zacząłeś mówić.
No właśnie, bo to jest nasze takie polskie, tak?
<laughs> Tak.
Taka nasza tradycyjna potrawa. Natomiast to, co jest też wartością dodaną w trasie tych imprez, to to, że pokazujemy też różne obrządki albo pokazujemy to życie codzienne dawnej wsi. No, o Święcie Chleba mówiłem, ale też pokazujemy na przykład w Smakach Jesieni, tej imprezie, która tak naprawdę kończy nam sezon, to pokazujemy, jak tak naprawdę wieś przygotowywała się do zimy, czyli wszystkie kiszonki, wykopki i tak dalej, to pokazywaliśmy teraz, nie tak dawno, ale też będziemy pewnie pokazywać i w przyszłym roku właśnie w ramach imprezy Smaki Jesieni.
Mhm. Super. Wróćmy do tego wątku wyjątkowości jeszcze.
Mhm.
Od razu mi tak przychodzi na myśl skansen w liczbach, park etnograficzny w liczbach.
Mhm.
Czy mógłbyś jakieś ciekawostki właśnie z tej materii podać? Jak to od strony liczbowej wygląda? Powierzchnia, ilość eksponatów, może jeszcze jakieś inne ciekawostki z liczbami związane?
Mhm. Dobrze. Każdy, kto do nas przyjeżdża, właściwie skupia się na tej części takiej najbardziej widocznej, czyli nazywamy to koroną skansenu, tam gdzie jest kościół, tam gdzie jest dwór Suchedniowa.
Mhm.
Natomiast skansen zajmuje powierzchnię prawie 65 hektarów. 25 hektarów to jest ten teren, gdzie posadowionych jest prawie 80 różnego rodzaju obiektów budowlanych, w tym prawie 70 chałup.
Dodatkowo to jest ponad prawie 20 tysięcy eksponatów, które umieszczone są czy to na ekspozycjach w wspomnianych chałupach, czy w magazynach u nas, które czekają na swoją kolej.
No ta liczba robi wrażenie.
Robi, ale to jeszcze nic, bo te 40 hektarów, które jak odejmiemy od tych 65 hektarów 25 hektarów, gdzie mamy właśnie budynki, te 40 hektarów też można zwiedzić, bo to jest las, to są tutaj nasze łąki. Proszę Państwa, nie bójcie się wchodzić do lasu w parku etnograficznym, bo ścieżki są dosyć dobrze oznaczone, są wyznaczone i można naprawdę bardzo fajnie czas spędzić, spacerując właśnie po naszym lesie, nawet teraz w tym okresie jesienno-zimowym, ale też można zapuścić się trochę głębiej, zobaczyć nasze łąki i dotrzeć do naszej perełki, czyli do Nidy. Mamy dwa tak naprawdę dojścia do Nidy.
Dokładnie.
Pod względem fotograficznym jest to przepiękne miejsce. W okresie wiosenno-letnim można nawet stopy zamoczyć w jednym miejscu, oczywiście uważając. Bardzo często też, bo ten eksodus korzystania z kajaków jest dosyć duży, szczególnie właśnie na Nidzie, więc można też dopłynąć do parku etnograficznego, bo mamy stworzoną przystań tutaj właśnie na terenach parkowych. Więc też zachęcam do tego, żeby spacerować po parku, nie tylko oglądając obiekty, ale też wejść trochę głębiej i pozwiedzać las. Albo przyjść na grzyby.
Z lądu i z wody możemy dotrzeć do Parku Etnograficznego w Tokarni.
Można.
A ja jeszcze chciałem Cię zapytać, bo słyszałem taką ciekawostkę, że wędrując wzdłuż ogrodzenia, można też sporo czasu na to poświęcić, bo troszeczkę jeśli chodzi o długość, właśnie jest ona znaczna, tak?
Mhm.
Podobno.
No jest 4 kilometry, natomiast my kiedyś chcieliśmy się pokusić i zrobić tutaj też zawody sportowe, czy to w kontekście chodzenia, czy biegania. I można spokojnie wyznaczyć trasę na terenie parku dochodzące do 20 kilometrów, takimi zygzakami, OS-ami, więc można spokojnie, może w przyszłym roku się uda coś takiego zorganizować. Też można taki spacer długi sobie w parku przewidzieć. Co jest fajne, to można ze sobą wziąć prowiant i tutaj wśród tych chałup na kocu sobie siąść i zjeść obiad, śniadanie, kolację, jak tam Państwo chcecie.
Mhm. Tak, moi drodzy, słyszycie od maratonu etnograficznego do takiego chilloutu na łonie natury i wśród pięknych chałup.
Tak, dokładnie tak.
No rzeczywiście brzmi to fantastycznie i gorąco zachęcamy, jak już będzie taka możliwość, do odwiedzania tego miejsca, do czy wypoczynku, czy aktywnego zwiedzania, czy wreszcie przypłynięcia tutaj kajakiem i również skorzystania z tego wyjątkowego miejsca.
Tak.
No ja na koniec, Kuba, chciałem poruszyć temat filmowy.
Mhm.
Wszyscy lubimy oglądać filmy, a w zasadzie większość z nas, i pod tym względem Tokarnia też jest wyjątkowym miejscem.
No tak, no jest to skansen taki filmowy, bo u nas odbywały się różnego rodzaju produkcje, wspominając tutaj na przykład o Wyklętym, czy o Papuszy, czy Ślubach Panieńskich.
No, tych produkcji było trochę i wydaje mi się, że jeszcze w jednym serialu Państwo zobaczycie Tokarnię jeszcze w tym roku, z tego co wiem, bo mieliśmy w tym roku jedną produkcję filmową, ale ja może też odbiję piłeczkę, no bo Tokarnia, Michale, jest niejako posadowiona na skale.
Tak?
Bardzo mamy duże trudności, żeby cokolwiek zrobić, więc pod względem geologicznym to miejsce też można zwiedzać.
Zgadza się. Dziękuję, że o tym powiedziałeś. Właśnie miałem wyciągnąć ten smaczek jeszcze na koniec. Nie tylko samym filmem Człowiek żyje, ale przecież geologią również. No i rzeczywiście spacerując po Tokarni mamy, słuchajcie, pod nogami skały, które liczą sobie, uwaga, 160 milionów lat. No to jest takie dalsze dziedzictwo, już nie kulturowe, a geologiczne, ale równie ważne dla naszego regionu. No i pod tym względem też ta wyjątkowość Parku Etnograficznego w Tokarni się zaznacza. Spacerujemy po zamierzchłej przeszłości. W tych skałach, wapieniach, które mamy tutaj w podłożu, są skamieniałości, między innymi.
Ale one wystaje, one właściwie wystają, bo tutaj...
Dokładnie tak, nawet są właśnie w podmurówkach, tak, wielu chałup, także można powiedzieć, że park etnograficzny na skale i to takiej konkretnej skale stoi, a skała ta, moi drodzy, to oczywiście wapień jurajski, bardzo powszechny w tej części Geoparku Świętokrzyskiego, także jeszcze dodatkowo do tej naszej opowieści o dziedzictwie kulturowym, o świętokrzyskich smakach, o filmie, dołóżmy jeszcze wątek zamierzchłej przeszłości, dziedzictwa geologicznego, które czyni to miejsce absolutnie wyjątkowym.
Tak. Tak, i jedną z takich imprez właśnie dosyć nietypowych na terenie parku są wytopki ołowiu, które w tym roku były bardzo fajnie, były rozszerzone, mieliśmy więcej partnerów, bo był to Maleniec, były to Krzemionki, może w przyszłym roku też Centrum Geoedukacji też do nas w ramach tej imprezy swoją ofertę przedstawi, więc wydaje mi się, że każdy z nas, każdy z Państwa coś w Tokarni wyjątkowego będzie mógł znaleźć, czy to pod względem botanicznym, geologicznym, czy historycznym.
Z miłą chęcią. Dokładnie tak i to będzie taka kropka nad i, taka wisienka na torcie naszego dzisiejszego spotkania. Kwintesencja, można powiedzieć, geoparku, czyli swoisty miks kulturowo, przyrodniczo, nawet filmowy, jak się okazuje po naszym dzisiejszym spotkaniu.
Tak.
Gorąco zachęcamy, moi drodzy, do odwiedzania tego miejsca, miejsce absolutnie wyjątkowe, warto tu przyjechać i dziękujemy za dzisiejsze spotkanie. Dziękuję Ci, Kubo.
To ja Ci dziękuję Wam, że do nas dotarliście, bo tu Witka nie widać, jest za kamerą, pilnuje, żebyśmy w kadrze nie uciekli.
Tak, nasz operator czuwa nad sprawami technicznymi. My dziękujemy Wam raz jeszcze i zapraszamy do następnego odcinka.
Dziękujemy.